Halo, halo. Witam wszystkich bardzo gorąco w kolejnym odcinku w grze Colony Survival. Z tej strony G M cztery i zaczynamy. No więc to będzie prawdopodobnie jeden z ostatnich odcinków tej serii, ponieważ odkryliśmy już prawie wszystkie technologie, zostało nam ich naprawdę nie za wiele. Tak naprawdę zostaje nam tylko technologia pułapka z armatą oraz skrzynie prestiżu, które jeszcze coś powiedzmy dają, które coś tworzą. Dzisiaj sobie odblokujemy na pewno pułapkę z, z armatą. No i prawdopodobnie tego już nie zdążymy, bo to jest mega drogie. No i oprócz tego są jeszcze tutaj te technologie, powiedzmy, które nic tak naprawdę nam nie dają, tylko zwiększają poziom zagrożenia, taki bardziej to jest, nie wiem, żeby się sprawdzić, czy damy radę przetrwać i nic poza tym. Natomiast w tym odcinku, tak jak wspomniałem, odkryjemy sobie na pewno tą technologię pułapka z armatą. Ona działa na zasadzie tej pułapki z pociskami, których mamy tutaj dosyć mnóstwo, e, tylko że jest po prostu silniejsza od niej cztero-pięciokrotnie. Ona działa na tej zasadzie co ta, tylko że jest od niej po prostu dużo, dużo silniejsza. E, mianowicie zabija, znaczy zabiera, e, lepsze słowo, zabiera dwanaście i pół tysiąca, e, życia, w związku z czym zabija potwory te białe na hita, a te rude na dwa hity. A wszystkie inne, znaczy no i strzela też tylko do tych takich silniejszych, nie? Więc jest naprawdę mega, mega silna już. No ale sobie zaraz to odkryjemy. Najpierw jeszcze pokażę wam, co zrobiłem w, pomiędzy odcinkami. Także tutaj na tym powiedzmy pierwszym poziomie naszej mega farmy dokończyłem sobie powiedzmy budowanie tutaj tych domków. Są zrobione już do samego końca, aż tam wszystkie są praktycznie identyczne. Oprócz pierwszego, zaraz tam się wrócimy i powiem czemu. Tylko tutaj wszystkie pokazuję. Tutaj jeszcze mam chyba wolnych, policzyłem ostatnio dziewięć jeszcze tych pól, dziesięć na dziesięć, żeby coś tu umieścić, więc tutaj nikt nie śpi, nie śpi. Więc tych pól jeszcze nam zostało dziewięć chyba. No ta już większość jest, jest obsiana. Jak widzicie, bardzo dużo tutaj jest obsianego, mm, jęczmienia, a to z tego powodu, że brakuje nam kurzych odchodów, które są potrzebne do produkcji saletry, a saletra z kolei jest potrzebna do produkcji prochu, a prochu używam coraz więcej, więc no, kurników też musimy mieć, y, tym samym coraz więcej i tym samym więcej pól jęczmienia. No, tak, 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 w tej, tak to w tej grze działa, że jak sobie zwiększymy jakieś tam powiedzmy coś tam, y, powiedzmy ilość na przykład muszkieterów, czy, czy ogólnie mm, tych broni, które wy-, wykorzystują proch, to musimy też tego prochu stworzyć więcej i to ciągnie za sobą cały, cały powiedzmy łańcuch dostaw. To w tym przypadku są na końcu są właśnie kurze odchody. No. I jęczmień oczywiście. E, także tutaj to piętrko jest dokończone. Jak widzicie, tutaj ten pierwszy domek jest nieco powiększony. O właśnie, jak widzicie. Tutaj jest tych łóżek trochę więcej, jeszcze być może to jeszcze bardziej powiększę, a to z tego względu, że tak naprawdę tutaj to na pole nie jest na szerokość dziesięć. Tutaj to pole jest powiedzmy Ma szerokości dziewięć, więc uznałem, że jak jest pole nie jest pełnowymiarowe, czyli dziesięć na dziesięć, tak tutaj będę umieszczał po prostu mniejsze jakieś te takie pola, które można po prostu tutaj upchnąć nieco mniejsze. Na przykład można tutaj upchnąć tych właśnie ludzi z hodowli kurczaków, można tutaj upchnąć ludzi, którzy robią jagody, można tutaj upchnąć też ludzi, którzy robią wosk, czy tam, no ten wosk pszczeli, który jest tam potem potrzebny. Świeczki, świeczki, przepraszam, czyli pszczelarze. Oni też są trzy na trzy, więc tutaj można umieścić nieco więcej. Tak to wygląda. Tutaj drugie piętro też już zacząłem sobie robić, jak widzicie, już są powiedzmy gdzieniegdzie porobione te, te lampki, linie porobione, gdzie są pola dziesięć na dziesięć. Tutaj wygląda tak, że są trzy pola dziesięć na dziesięć, ale nie ma miejsca już na, powiedzmy, chyba że to nie jest na dziesięć. To może nie być, tak? To jest osiem na, to jest tylko na osiem szerokości, więc tutaj będą prawdopodobnie domki będą w tym miejscu. Na końcu będą sobie stały domki, więc tak to się prezentuje na tej tutaj wysokości. Natomiast jak wspomniałem, tutaj jeszcze mamy na dole mamy jeszcze dziewięć wolnych pól, także na razie to nie jest pilne. Oprócz tego to jeszcze drobna, malutka zmiana. Uznałem, że czas zrobić sobie jedną giga wielką mm, piwnicę. Jak widzicie, tutaj jest wykąpane, wyrąbane praktycznie wszystko i tutaj tak, tam, tam dalej też to wyrąbuję, może tam chyba już nie widać, ile tam jest wykopane na głębokość, ale jest tam kawałeczek wyrąbany, a to z tego względu, że no robię tutaj po prostu sobie jedną giga, gigantyczną piwnicę, taki mam plan. Być może będzie jakoś tam porozdzielana, ale generalnie ma być jedna wielka piwnica. I tak naprawdę ma być do niej dużo więcej wejść niż teraz i uznałem, że będę sobie nasi koloniści kopać i robić tutaj jak najwięcej przestrzeni. Szukam właśnie kamienia jasnego, nie mogę znaleźć. O, jest. Żeby to załatać, tą dziurę. No, tak samo tutaj w tą stronę jest dosyć dużo wykopane. Pola chyba troszeczkę... Nie, dobrze zeszłem, dobra. No. Tu sobie przejść do naszej bazy, do naszego, do naszej piwnicy obok. O, więc tak to wygląda na razie. Mają zadanie po prostu kopać tylko na razie, powiedzmy, ziemię czy coś, a nie na pewno jakieś inne rzeczy. No. No, jak tu śpi już mało ludzi. Aha, to są pewnie łucznicy albo coś w tym stylu, bo się nie zmieścili tutaj, albo mieli bliżej. Tak, tutaj śpią wszyscy łucznicy, kusznicy, tutaj na dole też, no, śpi jedna osoba, widzę, to super. Dobra, w takim razie sobie weźmiemy w końcu za odkrycie tej technologii, czyli za tą armatę z pociskami. Ona kosztowała, z tego co pamiętam, dziesięć tysięcy punktów, dwadzieścia tysięcy punktów, więc musimy troszeczkę więcej nastawiać skrzyneczek. Czy ja mam te srebrne skrzynki gdzieś? Mam siedem skrzynek. Sobie dostawmy parę. Mam w tej chwili siedemnaście punktów kolonii, więc już mam dwadzieścia tysięcy jeden.
Więc sobie, wiecie co, jak jest tylko jedna, sobie postawię gdzieś może tutaj po prostu wyżej, o, w tym miejscu, niech sobie tu już stoi cały czas, nie będę już tego ruszał. O, a tam sobie na razie wykopiemy i sobie posprzedajemy teraz jakieś rzeczy. Jak zwykle e, biżuterię. Sprzedajemy sobie pięć e, tych lunet. Tego nie, tego możemy sobie sprzedać też. pięć to jest dosyć drogie. Troszeczkę sprzedajemy też e, złotych tarcz, mamy ich też dosyć sporo. Dobra, resztę sobie już możemy sprzedać za pomocą miedzi, której mamy naprawdę mnóstwo. I nasi, powiedzmy, ci, co się zajmują piecami, mieli ostatnio dużo wolnego, więc się mogą teraz czymś zająć. Zresztą wam pokażę, że oni tutaj, no może teraz już nie, bo teraz już się pewno wzięli do roboty, ale jeszcze chwilę temu mieli tutaj wszyscy byli praktycznie na wolnym, byli, nic nie, nic nie robili, bo z, mieli tutaj zrobić do, do dziesięciu tysięcy sztabek i zrobili dziesięć tysięcy sztabek, więc już mieli potem wolne, więc dobra. Sobie w takim razie zadajemy pułapkę z armatą. I teraz tak, kto ją produkuje w ogóle? Stanowisko rusznikarza, ok, i to robią te pociski stanowisko rusznikarza. Więc sobie podejdźmy do stanowiska rusznikarza, oni pewnie zaraz się tym zajmą. O, już właśnie robią, jak widzicie. Sobie umieścimy. Pewnie jeszcze tej nocy się nie uda, ale mam nadzieję, że tam pewnie za jakiś czas się pojawią. Pułapka z armatą. Ona działa bardzo podobnie do pułapki tamtej z pociskami, tylko że tutaj jest ta zadaje dwanaście i pół tysiąca obrażeń, tamta dwa tysiące pięćset, więc ta zadaje pięć razy więcej. I jest, ma też chyba większy zasięg. Tam, tam zasięg chyba, już nie pamiętam, osiem albo dziewięć, tam zasięg trzynaście. No. Więc sobie czekamy, aż sobie ją zrobią i ją wypróbuję w praktyce. No, ale tutaj jeszcze może sobie zróbmy tak. Konstrukcja, strefa budowy, teren budowy i posadzka drewniana. Na całej powierzchni sobie to wybudujmy aż tam do końca. Na razie robię to tylko partiami, ale pewnie... O, tam dalej nie przejdę. Dobra, na razie zrób dotąd. Tylko dotąd sięgam na razie. Dobra, stań sobie tutaj. Ciach. No i czekamy w takim razie dalej na wytworzenie armaty z pociskami. A właśnie, ja bym chciał umieścić generalnie gdzieś w tym miejscu, gdzie mamy teraz te, te mm, pułapki z pociskami. Gdzieś w tym miejscu to są te tutaj, tylko może troszeczkę dalej, żeby, wiecie, zachować ten, mm, ten schemat, że najpierw mamy tych kolonistów, którzy, czy tą powiedzmy broń, która jest najtańsza jakby w produkcji, który ma najtańszy powiedzmy damage per cost, czyli tutaj mamy całą masę różnych granatników, którzy po prostu zadają obrażenia obszarowe. Mamy tutaj masę Hmm. Procarzy, którzy są bardzo tani w utrzymaniu, potem łucznicy, potem kusznicy i oczywiście każda broń jest potem coraz droższa. Coraz droższy jest potem koszt zadania jakby obrażeń. Potem mamy muszkieterów, te pułapki z pociskami i na końcu mamy rusznika, który sobie stoi tutaj i się jak na razie się zwykle opiernicza, bo no po prostu <laughs> muszą podejść bardzo blisko, żeby, żeby on mógł postrzelić. Tak samo jest tutaj z pułapkami choćby. No. Sobie zerknijmy, czy już może jakąś mamy. Pułapka z armatą mamy dwie. Dobra, mamy dwie. I to się prawdopodobnie odbędzie kosztem tych pułapek, a może umieścimy po prostu piętro, pięterko wyżej. O, może w ten sposób sobie umieśćmy. Tylko pewnie tej nocy jeszcze nikt nie przyjdzie, bo już poszli spać nasi e, traperzy, którzy mają te pułapki uzbroić, więc no, sobie musimy po prostu zaczekać do kolejnej hordy, kolejnego dnia. No ale sobie zobaczmy może, jak sobie radzą tutaj e, nasi e, granat, granatnicy, grenadierzy. Oni po prostu fajnie strzelają tutaj obszarowo, zabijają kilku naraz. To jest bardzo naprawdę sensowne rozwiązanie. O właśnie, to widać trzech naraz. I tutaj ja tego też jeszcze może gdzieś tutaj, żeby oni strzelali po prostu w różnych momentach, żeby nie strzelali wszyscy naraz. No, bo tak stali wszyscy i strzelali wszyscy naraz, to było takie średnie rozwiązanie. Teraz tutaj stoi jeden tutaj, jeden tutaj i trzeci tutaj, więc teraz jest to jakoś takie bardziej sensowne rozwiązanie. Dobra, czekamy na noc kolejną. O, właśnie traper wstaje do pracy. A jednak nie. Chyba wstał, poszedł coś zjeść i chyba teraz tu przyjdzie jeszcze raz obstawiam. Tak samo drugi. No idzie rudy, no ale te pułapki są jeszcze nie uzbrojone, więc to się nie, nie przyda. Zresztą jest sam, to pewnie go zabiją, zanim tam by doszedł. Ja sobie może jedną tą pułapkę postawię trochę bliżej, żeby zobaczyć, jak ona działa. O, pułapkę z armatą sobie umieścimy na razie jedną, także w tym miejscu może zobaczyć. Hmm. A, chwila, chwila, tutaj nie mogą stać, bo jest za wysoko. No przecież oni mają też swoją wysokość określoną, nasi przeciwnicy, więc sobie musimy ustawić troszeczkę niżej. Dobra, to sobie ustawimy sobie tutaj jedną i tutaj drugą. To jest naprawdę chwilowe rozwiązanie, żeby tylko zobaczyć, jak one się spisują. Pewnie potem je umieścimy gdzieś dalej. Jeszcze może... Nie, trzecie już nie może. I czekamy.
Dobra, mam tutaj, jak widzicie, na krótkim odcinku czterech białych. Prawdopodobnie, nawet piąty biały idzie. Prawdopodobnie który z nich przeżyje i dojdzie do tego momentu, gdzie mam sobie jedną pierwszą pułapkę, tą, tą pułapkę z armatą. O właśnie tutaj, tutaj brakło nam amunicji, ale ta jest jak najbardziej uzbrojona, więc domyślam się, że powinien zginąć na jednego hita. Chociaż ten dobrze by zginął przed tym, bo ma mało życia. O, ten ma prawie całe życie, więc jak tutaj dojdzie, to oczekuję, że go zabije na hit. No, znowu nie, znowu nie dał rady dojść. Musi być troszeczkę większa horda. O, idzie trzech znowu. A tam dalej widzę też rudy gdzieś tam się pojawia, więc rudy to już może lepiej, żeby doszedł. Zobaczcie, oni tutaj mają taką silną, taką siłę ognia naszych muszkieterów, że ich zabijają, zanim tutaj dojdą do pierwszych pułapek w zasadzie. Ale pewnie zaraz się to zmieni, no bo będzie coraz więcej szło. W szczególności idzie rudy, na dwóch rudych chyba idzie obok siebie, zobaczcie. No ale dobra, zobaczmy, czy chyba jeszcze pułapka nie wystrzeliła. Tam idzie dwóch rudych obok siebie, trzech rudych obok siebie chyba nawet. O, pułapka wystrzeliła, zabiła go na hita. Tak. Ale idzie, zobaczcie, idzie dwóch rudych. Ten rudy powinien być na trzech rudych idzie. Rudy powinien być na... No ale znowu się nie udało, bo pułapka wystrzeliła niestety. E, powinien być na dwa hity z tej pułapki, ale niestety, jak widzicie, się ładuje. O, ten dostał. Zabrało mu pół życia. Pół życia mu zabrało. To bardzo dobry znak. No, więc w sumie tak się prezentuje, prezentują nasze pułapki z armatą, czy armata w ogóle. No, plan jest taki, że sobie ją jeszcze, teraz może nie będę ich ładował, tutaj ja sobie jeszcze troszeczkę dalej, bo to były pułapki. Ta na pewno, ta na pewno, nie jestem pewny co do tych, więc sobie na razie ich nie będę ruszał. Sobie umieścimy je na pewno tutaj bliżej końca. O, na razie w ten sposób. Zastanawiam się, to jeszcze nie zrobić jeszcze sobie z drugiej strony dojścia, ale nad tym jeszcze myślę po prostu, żeby zrobić sobie też taką platformę jak tutaj, samymi w sumie pułapkami od drugiej strony, po prostu tutaj na, sam, na samym końcu. To by wymagało też powiększenie strefy bezpiecznej naszej bazy, tam o kolejne powiedzmy tam, nie wiem, myślę, że trzy pola by wystarczyły. No ale trzeba takie coś zrobić. W sumie nawet dwa pola. Dobra, nasza piwniczka już powoli zaczyna przybierać kształtów. Oczywiście jeszcze no jest może wykopana z jedna czwarta, może nawet jeszcze mniej. No ale praktycznie na całą tutaj długość jest wyrąbana, już postawiona jest i podłoga, i sufit. Tutaj jeszcze został mi kawałeczek, który jeszcze się kopie, że tak powiem.
Postawiłem też kolonistę jednego, który tutaj kopie nam praktycznie, widzicie tutaj ten cały teren zaznaczony na czarno. On ma z niego za zadanie wydobyć ziemię. Czyli ma wszystko wydobyć ziemię, powiedzmy, do poziomu tutaj. A chodzi o to, żeby po prostu było gdzie postawić potem przyszły sufit. Tutaj ten cały teren, który jest tutaj po naszej prawej i lewej stronie, zostanie wydobyty, w sensie tam, gdzie ziemia teraz, bo na razie jest tak ustawione, tylko że ma tylko wydobywać ziemię, nic więcej. Tutaj pod tymi polami wszystka, cała ziemia zostanie wydobyta i plan jest taki, żeby sobie w którymś tam odcinku następnym, chciałbym, żeby to było może już w odcinku kolejnym, tutaj całą tą ziemię sobie, żebym miał już tutaj powiedzmy zrobił jedną gigantyczną piwnicę, mnóstwo takich wejść jak tutaj, parę łóżek dookoła i taką po prostu ogromną przestrzeń. Jedynym wyjątkiem tak naprawdę, gdzie nie będzie tej piwnicy, jest w zasadzie wejście do nas do jaskini. Jedyny, to jest jedyne miejsce, którego się obawiam, ponieważ no, tam mamy po prostu mm, inne rzeczy w tym miejscu. Jedyne, czego się obawiam, to tutaj. No tutaj akurat się nie zmieni w tym miejscu, bo tutaj nie ma ziemi, nigdzie widzicie, tu wszędzie jest kamień albo jakieś płytki. Tak samo tutaj, więc jedynie czego nie wykopię, to tutaj tych okolic tak naprawdę, a cała reszta zostanie wykopana równo z ziemią. Zostało tylko powiedzmy to, co żeśmy tutaj my postawili. No. No i dobra, myślę, że na ten odcinek to by było na tyle. Ja sobie spróbuję na przyszły odcinek przygotować dużo punktów, żeby tam odkryć kolejne technologie. A właściwie już te technologie, jakie nam zostały, to już naprawdę są bardzo, bardzo powiedzmy, mm, powiedzmy symboliczne. Zostaje skrzynia prestiżu, która nam pozwala odkryć po prostu prestiż, który tak naprawdę nam nic nie daje, oprócz tego, że zwiększa nam zagrożenie. No ale oczywiście będziemy sobie to dalej próbować robić. Ciekaw jestem, jak sobie nasza baza poradzi, powiedzmy, z większym zagrożeniem niż teraz, no bo teraz sobie radzimy doskonale. Zagrożenie osiemset pięćdziesiąt sześć, nie mamy większych problemów, żeby przeżyć. No więc dzisiaj odcinek wyjątkowo krótki. No ja się biorę gdzieś między odcinkami do pracy. Tutaj oczywiście w planach też dokończenie tej farmy. W zasadzie wszystkich tych poziomów. Nie wiem, do ile będzie tych poziomów. Jeszcze chyba tylko, znaczy chyba dotąd, gdzie teraz jest i chyba na tym zakończymy. Być może jeszcze jeden poziom oprócz tego i to będzie wszystko. Jeśli chodzi o tutaj naszą, powiedzmy, yy, konstrukcję, która tutaj stoi. No i dobra, także dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia. Cześć.